Słuchajcie, fragment dla kobiet. Głównie dla kobiet, ale myślę, że dla mężczyzn też, jeśli chcecie posłuchać, to zapraszam. O tym, jak dobrze przeżyć żałobę po związku, po nieudanym związku, po kilkuletnim związku, po długim małżeństwie, po krótkim małżeństwie, obojętnie co, ale jak przeżyć tą stratę. E, słuchajcie, w ogóle wczoraj na relacjach czytałam fragmentami tą książkę akurat o tym, e, dlaczego kobiety wchodzą. E, no ale oczywiście to się te-, też tyczy mężczyzn, tylko on tutaj w ogóle to jest książka o Tamar, czyli o kobiecie z Biblii, która przeżyła wiele nieszczęść w swoim życiu i on jakby odzwierciedla jej problemy na nasze życie tutaj współczesne i porównuje to, co ją dotykało, to, co ją spotykało, na nasze czasy i pokazuje dlaczego, jak z tego wyjść, jak sobie z tym radzić i tak dalej, i tak dalej. Przywołuje też właśnie fragmenty z Biblii, ale też gdzieś tam z innych, właśnie tutaj zaraz, zaraz posłuchacie od kogo. I słuchajcie, prosiliście mnie właśnie o to, żebym ja przeczytała, co tam jest o tej, o tej żałobie, bo jednak nie wszyscy jakby zdajemy sobie z tego sprawę, że to też trzeba przeżyć. Że to nie jest tylko przeżycie żałoby takiej po stracie takiej fizycznej kogoś, czyli że jest śmierć, ktoś nas jakby tutaj ziemsko zostawił, ale jeśli jest też taka żałoba, że ktoś żyje, ale po prostu rozpadł się, rozpadła się pewna relacja i to też tą żałobę też trzeba przeżyć, żeby potem móc wejść w nową rzeczywistość i dalej funkcjonować. I właśnie Adam Szustak chce jakby przekazać nam, kobietom, tą informację, tą wiadomość popartą przykładami i działaniami. Także zapraszam Was dzisiaj do posłuchania tylko tego jednego fragmentu. Jeśli chcecie czytać całą książkę, to sobie zamówcie. Z, ja mam z wydawnictwa z R T C K. Nie wiem, czy gdzieś tam na Allegro odsprzedają, może tak, ale też R T C K często daje jakieś tam promocje na kupno książek, więc, czy jakieś kody rabatowe, więc myślę, że gdzieś tam to sobie wyhaczycie. Jeśli będziecie czuli, że jest to Wam potrzebne, to po prostu sobie zakupicie, a ja Wam przeczytam rozdział, on jest króciutki, pod tytułem Przeżyć żałobę. Okay? Wróćmy do biblijnej opowieści. Tamar przeżyła śmierć dwóch mężów, a to oznacza, że te dwa razy musiała przeżyć żałobę. Choć tekst biblijny jest bardzo oszczędny w opisie, to jednak widać w nim wyraźnie wielkość Tamar w przeżywaniu tych trudnych sytuacji. I w czym przejawia się ta wielkość? Otóż w jej milczeniu. Jak widzimy to w Księdze Rodzaju, do tej pory Tamar nie wypowiedziała ani jednego słowa, mimo że z pewnością miała mnóstwo powodów, by się odezwać. I tak za, za chwilę usłyszymy, jak zabiera głos wobec Judy, ale póki co milczy. <clears throat> Jak zatem Tamar przeżywała swoją żałobę? Warto się nad tym zastanowić, ponieważ wśród kobiet jest wiele wdów, nie tylko tych prawdziwych, czyli takich, które przeżyły śmierć męża, ale też wdów pozwiązkowych, czyli takich, które przez jakiś czas budowały bliską relację z mężczyzną, a potem przeżyły jej koniec i teraz trwają w żałobie po swojej stracie. Z pewnością wiele kobiet ma doświadczenie na przykład dwu-, trzyletniego związku, który wydawał się dość dobrą i rokującą na przyszłość relacją, a który jednak nieoczekiwanie się zakończył, zostawiając po sobie ogromną wyrwę. I uwaga! Taka strata w życiu także domaga się przeżycia jej jako żałoby. Przejście przez nią, a potem zakończenie tego etapu i pójście dalej. Choć nie wiemy, jak Tamar przeżywała swoje żałoby, to jednak widzimy, że bez żadnego oporu idzie dalej. Z jednego małżeństwa wchodzi w drugie, a potem jest gotowa na kolejne. Istnieją, drogie panie, dwa rodzaje żałoby. Zdrowa i patologiczna. Pierwsza żałoba, czyli ta normalna, potrzebna i zdrowa, polega na tym, że po przeżyciu straty, doświadczeniu uczuć żalu i głębokiego smutku, człowiek idzie dalej, podnosi się ze swojego bólu i żyje. Natomiast żałoba patologiczna, i nie ma to znaczenia, czy jej przyczyną była śmierć współmałżonka, czy rozpad związku, to żałoba, z której nie można się uwolnić, w której ktoś nieustannie żyje tym, co było i co nigdy nie wróci, a w oczach tej osoby jest nadal żywe i aktualne. Niestety muszę przyznać, że patologiczna żałoba częściej dotyka kobiet niż mężczyzn. Oczywiście istnieją mężczyźni, którzy tak się uwiązali jakąś relacją, że mimo iż ten związek dawno się skończył, a dziewczyna ma już męża i dzieci, oni nadal żyją oczekiwaniami, że ona do nich wróci. Statystyki jednak podają, że takich mężczyzn jest znacznie mniej niż kobiet. Co więcej, czasem to nie jest tylko żałoba po dobrym związku, która jest jakoś zrozumiała, bo trudno nam stracić coś cennego, wyjątkowego, pięknego. Ale drogie panie, wiele z Was przeżywa żałobę po czymś niedobrym, niedobrym. Mimo że macie świadomość, że byłyście w relacji z kimś, kto Was krzywdził, wyrządził Wam jakąś krzywdę, mimo że na chłodno potraficie stwierdzić, nigdy więcej nie wpakuję się w takie bagno, to jednak ile razy dzieje się tak, że wystarczy jeden gest z jego strony i natychmiast się z nim schodzicie. To jest właśnie patologiczna żałoba i aby ją pokonać, trzeba podejść do niej z poziomu woli i decyzji, a nie uczuć.
Nasze uczucia są jak zwierzęta, bo zresztą stanowią część naszej zwierzęcej, instynktownej natury. Pewnie we współczesnym świecie to dość oczywiste, ale powiem to wprost. Zwierzęta mają uczucia. Potrafią tęsknić, smucić się i cieszyć. Wszyscy przecież znamy tę historię o psach, które, gdy umarł ich właściciel, chodziły wiele kilometrów na cmentarz lub czekały na swojego pana tam, gdzie go widziały po raz ostatni. Za pojawienie się żałoby patologicznej odpowiada właśnie nasza sfera emocjonalna. Na poziomie rozumu potrafimy sobie powiedzieć, ten związek był chory, bez sensu, nie wracam do tego gościa, który mnie krzywdził. Ale na poziomie emocji nie jest to takie proste. Skoro jednak emocje są zwierzęcą częścią nas, to oznacza, że możemy je zagłodzić. Dlaczego część kobiet tak łatwo wchodzi w patologiczne żałoby? Bo dokarmiają wewnętrznego zwierzaka. A czym? Przywoływaniem wspomnień, przeglądaniem zdjęć, rozmowami, modlitwami, a także wieloma innymi rzeczami. Gdy więc przychodzi do mnie na rozmowę dziewczyna i mówi: ojcze, od dwóch lat nie jestem już w związku z tym facetem, bo mnie krzywdził i w ogóle to była zła relacja, więc dobrze, że się zakończyła i nie chcę już do niej wracać, ale oczywiście dobrze mu życzę i modlę się za niego codziennie. To ja jej na to: niech cię ręka boska broni, żebyś poświęciła mu choć jedną modlitwę. W odpowiedzi słyszę słowa oburzenia. No ale jak to? Mam się za niego nie modlić? No przecież to dobra rzecz. Więc mówię nie, to jest wręcz grzech, bo dokarmiasz w sobie zwierzaka emocji. Zostaw tego chłopaka Bogu. Jemu nie musisz mówić, jak ma się nim zająć. Jak nie trudno zauważyć, patologiczna żałoba jest wyborem, konsekwencją małych i większych decyzji. Oczywiście można w niej dojść do takiego momentu, że przestanie już nim być, tylko stanie się nałogiem, w którym człowiek nad niczym nie panuje. Zanim to jednak nastąpi, wydarza się wiele drobnych sytuacji, które karmią coś nierealnego, z czym dawno trzeba było się pożegnać. Kobiety wpadają w to częściej, choć może mężczyźni rzadziej o tym opowiadają, stąd takie wrażenie. Tak czy siak, żałoba patologiczna jest nie do przyjęcia. Trzeba sobie uświadomić tę tendencję w nas i zacząć z nią na serio walczyć. Bo to nie jest coś, z czym człowiek nie jest w stanie sobie poradzić, ale trzeba chcieć. A jeśli to konieczne, bo zwierzę w nas urosło do ogromnych rozmiarów, warto skorzystać z pomocy innych ludzi, specjalisty, terapeuty. Tamar nie poddała się patologicznej żałobie, a przynajmniej Biblia o tym nie wspomina. Skończył się jej pierwszy związek, odbyła żałobę przepisaną przez prawo, o czym świadczy na przykład wzmianka o wdowich szatach, które ona nosiła, a potem weszła w drugie małżeństwo. Nie żyła więc poprzednim związkiem, ale spodziewała się dobra w kolejnej relacji. Ona nie mówiła przecież do Onana, a bo er to, er tamto. Nie żyła przeszłością, tylko otwierała się na nowe.
I to jest, słuchajcie, koniec tego. Po resztę zapraszam Was oczywiście do książki, którą bardzo polecam. Idealna na, na samotne <laughs> wieczory. Także polecam. Papasiu.